Dzień dobry. W dzisiejszym materiale chciałem Państwu opowiedzieć o kolejnych eksponatach prezentowanych na naszej wystawie stałej, a konkretnie w pierwszej sali historycznej tejże ekspozycji, czyli w sali, w której znajduje się obecnie. Tutaj na ścianie mamy 6 szyldów rzemieślniczych, które krotoszyńscy rzemieślnicy wieszali przed swoimi warsztatami. Te szyldy wszystkie mniej więcej, prawie wszystkie, datowane są na przełom XIX i XX wieku. Wszystkie trafiły do naszego muzeum w formie darów. Natomiast jest jeszcze jeden szyld, który tutaj nie jest prezentowany, ale znajduje się w miejscu, które każdy odwiedzający muzeum mija, bo znajduje się na naszej klatce schodowej na półpiętrze naszym muzealnym. Tam, wysoko do góry, dlatego łatwo go przegapić, znajduje się szyld drogerii Pod Łabędziem, drogerii, która mieściła się od roku 1882, jak szyld zresztą głosi, na krotoszyńskim rynku w północnej jego pierzei, dokładnie naprzeciw głównego wejścia do krotoszyńskiego ratusza. Więc ten szyld też znajduje się na naszej wystawie jako szyld siódmy, ale już poza wystawą. Natomiast wracając do tych szyldów prezentowanych na naszej ekspozycji, mamy tutaj 6 szyldów, dwa ślusarskie w formie kluczy. Oba są datowane na przełom XIX i XX wieku. No i krotoszyńscy ślusarze przed swoimi warsztatami takie klucze właśnie wieszali. Po środku mamy szyld kowalski. Kuźnię zwyczajowo, a także ze względów bezpieczeństwa, umieszczano na przedmieściach miasta, poza zabudowaniami. Po pierwsze ze względu na generowany w tych warsztatach hałas, a po drugie ze względu na niebezpieczeństwo pożaru, duże ryzyko pożaru, tym bardziej, że miasto było pierwotnie drewnianym miasteczkiem. Więc tutaj mamy szyld kowalski z warsztatu kowalskiego w formie takich podków połączonych. Są też dwa szyldy w formie talerzy związane z warsztatami fryzjerskimi w Krotoszynie. Fryzjerzy czy balwierze wzięli sobie jako takie godło cechowe właśnie talerz ze względu na to, że po pierwsze wiązał się on z zabiegami pielęgnacyjnymi, ale także z zabiegami medycznymi, które przecież w miastach, gdzie na co dzień lekarzy nie było, również ci balwierze czy też fryzjerzy świadczyli. Ostatni szyld, najniżej prezentowany za rzeźbami w formie buta, to jest oczywiście szyld szewski, zakładu szewskiego, szewca po prostu. Jest on najmłodszy ze wszystkich, bo pochodzi z roku 1920. Warto dodać, że te wszystkie szyldy zostały nam przekazane przez mieszkańców Krotoszyna, no i obecnie są prezentowane na naszej ekspozycji i jak już powiedziałem, nie tylko. Tyle jeśli chodzi o te, moim zdaniem, bardzo ciekawe zabytki z takiego życia codziennego krotoszynian. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Jak zwykle zapraszam na materiał kolejny, który będzie w przyszłym tygodniu, jak zwykle we wtorek. A na dzień dzisiejszy jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.